Witam was wszystkich bardzo serdecznie, strony Johnson Hit, a dzisiaj jak zwykle ze mną jest...
Halo, cześć.
No, mały jest goły i wesoły, żaden z nas amunicji nie ma, więc e, no, mamy malutki problem. Ja w P K M nic nie mam, mój pitchfork nic nie zadaje, kamienia nadal nie znalazłem, e, więc e, mamy taki malutki, maluteńki, taki tyci, tyci problemik. Jak sobie teraz poradzić, ale mi się wydaje, że tamta skała, która tam leży, że będę mógł ją zebrać kamień. Tylko nie wiem, czy akurat tym, co mam. Małe, nie masz pewnie jakiejś latarki, co?
Jestem goły.
Bo ja wiem, że właśnie latarką można zbierać każdy surowiec w, w tej grze. Nieważne, czy to jest metal, czy to jest skała, drewno, czy cokolwiek innego. Więc jeżeli teraz nie poprawię kamery, to się zdenerwuję. Jeżeli teraz nie znajdziemy jakiegoś kamienia, którego będę mógł normalnie wydobyć, to jesteśmy w tak zwanej głębokiej dupie. A mi się wydaje, że ta akurat skała, co tutaj tak sobie leży, to jest taka skała, w której mogę coś zbierać. Tak, to jest taka skała. Tylko czy ja ją zbiorę pięściami? Nie zbiorę. Pitchforkiem? Też nie zbiorę. Może siekierą. No to jesteśmy małe w dupie. I to porządnej. Bo ten kamień to jest jedyna rzecz, jaką mogę wydobyć, żeby mieć amunicję do czegoś. Wiesz?
Lipa.
A ty już tam dalej lecisz. Do patch farmu lecisz?
No. Tak.
No dobra. To ja za nim. Dobra, jesteśmy na miejscu w sumie, tylko już też na miejscu są nasze ukochane zombiaczki. Z siekierą przynajmniej aż takiego problemu nie będę miał, żeby te zombiaki utłuc. Ale gorzej będzie z wydobyciem czegoś ciekawego. Bo tak sobie drewna nie zbiorę. Więc jak na razie sprintu nie będę używał. I się postaram jakoś przekraść dookoła nich. Mały, czy coś ciekawego znalazłeś na tej stodole? Chyba kuszę.
I młotek.
E, sprawdź, czy młotek może wydobywać kamień. W inwentory masz. Możesz?
Mam zaznaczone tylko, jakie rzeczy mogę zbierać.
Tam łód, metal i tak dalej.
Mały, tylko teraz się rusz. Ty, on przeszedł tego. On przeszedł przez... Jak to się mówi? Eee, płotek. Dobra, z dwoma to się nie chce bić już. No ale trzeba ich trochę pokajtować. No, ma przynajmniej ma broń palną. No ja takich dobrodziejstw już nie mam. Pokaż ten młotek. Zarzuć młotka. Dzięki. Mogę zbierać ten tylko metal. Chujowo. A ja potrzebuję coś do zbierania kamienia. No ale chociaż małe teraz ma jakąś broń palną, co nie?
No.
No ale teraz problemem będzie znalezienie jakiegoś kilofa albo latarki. Powiem, że latarką zbierać kamień mogę. Tu jakiś zombiaczek. Trzeba go utuc, ma bardzo ładne zielone, e, fu, żółte oczy. Niestety tankowaty jest jak skurwysyn. I nic z tym już zrobić nie mogę. <clears throat> To ty tak strzelasz. W zombiaka pewnie, co nie?
Bronię się.
Może w stodole będzie jakiś kilof. Zajebiście, metal. <gasps> Mam latarkę. Małe, jesteśmy uratowani.
Elegancko.
I dubeltówkę jeszcze mam. Dobra, więc teraz, jak mamy latarkę, mogę zbierać każdy materiał, jaki jest. Eee, a jeszcze na samym, na samym starcie
Daj mi młotek.
zbiorę ten metal. Już ci daję młotek, jest pode mną. Ja zbiorę na prędkość jeszcze ten metal. Eee, I teraz musimy szukać kamienia. Mały, ty masz kuszę, czy ty nie masz kuszy?
Mam.
Dobra, czyli jak znajdziemy kamień, to będzie zajebiście. Bo właśnie to...
Czekaj, a ty masz.
Co?
Weź.
O, metal. Danke. Metal też się nam przyda, żeby zrobić sobie właśnie e, sejfy, abyśmy mogli chować nasze itemy do, do naszego ala skarbca, który tam umieścimy gdziekolwiek na serwerze możemy, jak będziemy chcieli. Um, te sejfy akurat są niezniszczalne w porównaniu do zwykłych drewnianych skrzynek. I to jest właśnie ich duży plus, że można praktycznie wszędzie je umieścić, a tak naprawdę nikt ich nie ruszy.
Pójdziemy górą, skrótem, chodź.
Szybki skrótem powiadasz? No niestety no. Ja rozwaliłem samochód przed nagraniem, jak jechałem po małego. Totalnie nie wiem, co się stało. Co nie małe?
No.
Mały jest bez humoru. Żyć mu się nie chce.
No nie.
<laughs> Siły chłopak nie ma. No co zrobić no? Trzeba by alkoholu mu polać. Mnie zastanawia, mnie zastanawia, jakim cudem rośnie drzewo na środku skały.
Dałoby się.
Infestation. Infestation. Chcesz małego gogle noktowizyjne? To masz. Eee, proszę cię bardzo. Na łeb se załóż. A my musimy znaleźć cholerny kamień. Bo ja i mały mamy kuszę. A strzały robi się bardzo prosto. Jego kusza jest najlepszą bronią na sam początek survivalu. Ale gdzie ten kamień jest, to nie mam za cholerę pojęcia. Wiem, że były dwa jakieś takie ala spawny kamienia tam, gdzie byliśmy na samym początku. No ale niestety musieliśmy tam stamtąd uciekać w trybie ekspresowym. Tu widzę parę zombiaków, ale mnie te zombiaki totalnie interesują. Mnie jedyne, co interesuje, to jest kamień. Ale tego cholernego kamienia tutaj nigdzie nie ma. Ja odpalę noktowizor, bo jest na tyle ciemno, że kiepsko s-, widać. Trzeba polecieć za małym. Mały wszystko przetankuje. Ła! Jeszcze znowu krwawienie mam, no cholera jasna. Już przesa-, przesadzili z tym Friendly Fire trochę. Krugerek przyda się. O mój Boże. O Jezu, o Jezu, mały. Radzę ci z tamtego, stamtąd spierdalać. A, ty masz... Ty masz karabin. Chociaż... Weź zdejmij tego drugiego zombiaka. Dobra, o, o Jezu. Dobra, dobra, dobra. Dajcie mi spokój święty. Eee... Dobra. Nie widzę tutaj kamienia. Ale przynajmniej można polutować sobie te domki. O ile coś w nich się znajdzie, oprócz zombiaków, którzy chcą mnie zeżreć. Medium backpack. Chodź, to ci wezmę, mały.
Weź mi.
Nic więcej tu już nie ma. Pójdźmy do kolejnego domku. Eee, latarkę trzymam po to, żebym miał podświetlone jakby wszystkie te złoża, które mogę wydobyć. Słyszę tylko tutaj zombiaki. Jedyne, co chciałem co usłyszeć, to jest dźwięk kamienia. Kamień w ogóle ma jakieś dźwięki?
Nie wiem.
<laughs> O nie, nie, to ty mnie zostaw. Bo wy na survivalu dość jesteście szybkie. I tak łatwo się już przed wami nie ucieka. Wejdźmy do kolejnego domku. Nie sądzę, że w domu leżała ruda kamienia.
Ale może chociaż coś, co mi się przyda, abym mógł e, zadać jakiekolwiek sensowne obrażenia zombiakom. Tu jest jeden. Teraz szybko już wymienię na siekierę. A nie, zostawił mnie. Dobra, okej. To na spokojnie. Wracamy do latarki.
Lepiej chodź do mnie.
Co tam znalazłeś? Jakby co, mam żółtą kartę, nie? Ja się znalazłem. I właśnie otwieram żółtą skrzynkę. O, Energizer. Dobra, to się przyda. E, dobra, idę już do ciebie. Idę, idę, idę. Coś ty zrobił, cholera jasna. Yy. Teraz u ciebie nie będą wszystkie gonić, nie? Oczywiście, że tak. Twoje pomysły zawsze się tak kończą. A jeszcze nie mam tego. No, to chyba this is the end, co? Bo staminy nie mam. <gasps> Nailgun. Ty się zawsze znajdujesz, kiedy jesteś w potrzebie, nie? Kiedy jesteś potrzebny. Chodźcie tu. Jezus Maria. No, Nailgun mi teraz dupę uratował. Nie powiem, że nie. W najlepszym momencie się znalazł. Jeszcze painkillerki, zajebiście. Będę miał się czym uleczyć. Ale to nie zmienia faktu, że ja szukam tylko i wyłącznie kamienia. Tylko to mnie na razie interesuje, nie jakieś pieniądze, jakieś tam żarcie czy cokolwiek. Mnie interesuje kamień. Kolejne zombiaczki do, do utłuczenia. Niestety jest, jest ich dwóch. Ja tylko z broni białej mogę nawalać. Oczywiście krwawienie. Jakby by było inaczej. No już padnijcie, rzecz. No jak się wywalę od zombiaku, to będzie przypał trochę, nie powiem, że nie. No weźcie, już zdechnijcie. Nie no, ja muszę uciekać. Bo te zombiaki mają coś za dużo H P już. Dobra, chyba mnie zostawiły. Zostawcie mnie, cholera jasna.
Oni nie chcą zdechnąć.
No ale dosłownie nie chcą. Naprawdę. Dobra, wracajcie sobie tam. Ja poglądam, co jest tu dookoła. Ym...
Wezmę latarkę do łapy. Wy-, wyleczę się trochę. I przejdę się dookoła, poszuka-, szukając tego kamienia. Tak teraz serio bez kapy mówię wam, drodzy widzowie, że nie ma tutaj kamienia. Naprawdę, dookoła przyszedłem, nic tu nie ma. Jak tu żyć, panie Infestation? Jak tu żyć? Ale dobra. Ym, na razie zajmiemy się lutowaniem. I tu już widzę bankomat. Więc szybko schowam te moje całe bogate dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć dolarów. Już mam prawie osiem, osiem dyszek uzbierane. Zobaczmy, co jest na zapleczu. A na zapleczu mamy u, trzy taśmy klejące. Zajebiście w sumie. Bo z połączenia taśmy klejącej, e, noktowizora oraz M dziewięć helmeta, którego gdzieś tutaj mam, o tutaj, mogę stworzyć sobie hełm z noktowizją. Tylko do tego potrzebuję workbencha. I nie wiem, czy ten workbench znajdziemy tutaj, gdzie właśnie jesteśmy. Ty mało zlutowałeś ten duży budynek, gdzie teraz jesteś, cały?
Cały nie.
No ale też ja z tobą trochę poprzeszukuję. O ile znajdę te cholerne schody. No tak, nie znajdę tych schodów, bo po co? Po co mam znaleźć schody? Ja pienię. Eee, dobra, nie chcę mi się szukać tych schodów, idę coś innego. Albo dobra, już spróbuję znaleźć. Coś tu jest? Nie. Nie, no oczywiście, kurde, nie ma tych schodów. Co?
Daj mi plecak.
Y. Dobra, już ci mogę dać.
I bandaż, bo krwawie.
Masz i masz to. Ja muszę coś zjeść. Instant oatmeal. I tak. Czy coś tu jeszcze nam zostało do zlutowania? Chyba nie. Sprawdzę jeszcze tą remizę, bo nie pamiętam, czy w niej byłem. W każdym domku już praktycznie byłem. No, tutaj mnie nie było, bo tu zombiak se stoi tak po prostu. Więc wezmę już ten widły i go troszeczkę pokuję. No, chwilę minęło, zanim go utłukłem. No niestety taki urok y, grania właśnie y, na survivalu. Tutaj masz niebieską kartę, czy może ja mam? Ja mam niebieską kartę, zajebiście. O, C O cztery! Jaki... Dobra. Dostałem lepszą strzyka-, strzykawę.
Elegancko.
Co?
Elegancko.
Mam też jakieś tam bandaże, się zawsze przydadzą. Antybiotyki, też zawsze przydatne. Mm, i chyba tu już tutaj nic nie ma, tak mi się wydaje, w tej mieścinie, więc na spokojnie sądzę, że możemy stąd uciekać. Mały, może lepiej nie skacz, nie skacz tam z góry, bo to się nie wiem, czy tak dobrze skończy. Do helikoptera nie mamy co iść, bo Bo, bo, bo tam będzie od cholery zombiaków. A mówię właśnie o zombiakach, to dwa mnie gonią. Chryste panie, dobra, lecę przed siebie. Idę w stronę tego rozwalonego samolotu. Nie wiem, co tam może być, jeżeli tam będą zombiaki, kiedyś się po prostu zatłuc. Ale co tutaj leży? Mały backpack i krugerek. Chyba ja to wywaliłem. Dobra, nieważne. Musimy gdzieś pójść. No najlepiej, było, najlepiej byłoby znaleźć samochód. Ale tak. Ja bym chciał sprawdzić ten samolot. Jeżeli starczy czasu, to jeszcze Lone Tree Farm. Jesteśmy już prawie przy samolocie. Tu już zombiaki, to nie mam ochoty się z nimi bić. Jedyne, na co mam ochotę, to wbicie w tą głupią rudę skały. Ale oczywiście nawet tutaj tego nie ma. Są jedynie zombiaki. Nie no, bo po co dać kamień? No po co dać ten cholerny kamień? Dużo zombiaków. Że to ja mało chce się bić i, bi, ich... O. Że ci się chce ich bić z tego y, młoteczka.
No.
No to... No, tak. E, co tu mamy? O, werska. Jakaś broń palna. Zawsze w cenie. Przynajmniej pięć zombiaków będę mógł utłuc. Tam niech se mały polutuje. Ja się przejdę trochę dalej. Wezmę głównie do łapy właśnie naszą latarkę. Powiedziałem, że wezmę do łapy, żebym mógł widzieć, czy gdzieś jest skała na horyzoncie. Mam nadzieję, że... O, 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 o! Mały, nie uwierzysz.
No.
Chyba skałę znalazłem. Ale to się zaraz dowiem. Tylko muszę tam dobiec. Drodzy panie i panowie, mamy to. Cholerna ruda kamienia. Teraz będę mógł sobie go nawalać tak z siedemdziesiąt razy, zanim zbiorę całą tą rudę. Cała ruda zebrana. Więc teraz mogę wejść w crafting.
Teraz mniej strzały.
Amunicja. I robimy strzał. Od cholery ile mogę. Ile wlezie. Jestem ciekaw, ile nam z tego wyjdzie. Dobra, strzały skraftowane. Problem jest taki, że one są tak ciężkie, że już nie mam jak je no, nieść przy sobie. I szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co mogę wywalić z E Q. Dobra, mogę wywalić tego P K M A. Żeby mieć te strzały. Dobra, ile mam tych strzał? Zestakujmy stack. Weźmy. Kurczę, mamy pięćdziesiąt strzał mały.
Ue.
O Boże, mi to pięć lat zajmie, zajmie ci to wszystko wyrzucenie.
Dobra, połowa strzał dla małego, żeby też coś miał. <laughs> Tylko musi je teraz zebrać, nie? Zaraz dzień wstaje. I teraz chcę zobaczyć na minimapę. Chodźmy do Lone Tree Farm. Tam poszukamy więcej kamienia na strzały. A co dalej, to zobaczymy. No, już, już jesteśmy praktycznie w Lone Tree Farm, więc tutaj już <clears throat> możemy sobie pozwiedzać normalnie. E, latarkę nadal będę miał przy, du-, przy dupie. E, po prostu wi-, zaświeciły mi się materiały, które mogę zebrać, typu właśnie kamień bądź drewno. Pojedyncze zombiaki będę starał się utłuc z siekiery. Mam nadzieję, że nie zajmie mi pięćdziesięciu lat. Tylko jakoś szybko mi to zejdzie, bo naprawdę... Dobra, dość szybko mi tego to nie zejdzie, więc chyba będę po prostu z kuszy tego nawalał. Dobra, zombiak padł. Po prostu z kuszy będę walił, tylko czy... Czegoś mi tu brakuje. Właśnie, celownika. Dobra, jeden poszedł. Drugi poszedł. Jeszcze jakby było taka mechanika, jak właśnie zbieranie strzał z trupów, to już w ogóle byłbym w niebo wzięty, nie? No ale niestety nie ma tak dobrze. <clears throat> Gdzie jest latarka? Tu jest latarka. Nie wiem, czemu nie chcę się założyć za pierwszym razem. Dobra, biorę latarkę do łapy. Sprawdźmy, co jest coś, czy jest coś w tej stodole. Jest mały workbench, zajebiście. A co oznacza, jak jest workbench? To oznacza, że mogę stworzyć coś takiego jak... No nie mogę stworzyć czegoś takiego jak M dziewięć Helmet, bo to jednak potrzebny jest klej, a nie taśma klejąca. No świetnie. Chyba że ty masz jakiś klej.
Jak się, zanim się wyjebałem, to miałem tutaj.
No wiesz, zanim zginąłeś, to wiesz. <laughs> Mi jest potrzebne teraz. Mm. Nie chcę tak bardzo używać kuszy też, więc postaram się tak bardzo z niej nie strzelać, bo naprawdę pocisków tu jest mało. Tu mamy wiosło. Ja nawet go zbieram, nie jest, nie jest mi potrzebne. Um, czy tutaj coś jest? Nie, jest tylko jakiś tam zombiaczek. Ja pójdę od razu w tamtą stronę do tych domków. <clears throat> Zobaczymy, co w nich jest. Tego już po prostu zestrzelę, bo mnie irytuje. Latarkę cały czas w dłoń, żeby widzieć materiały, wszystkie, co mogę zebrać. Ale nic tutaj na horyzoncie niestety nie ma. Z czego jestem bardzo niezadowolony. Wejdźmy do tego domku. No, logika powinien to być jakiś workbench, no ale niestety nie ma. W domku samym też nic nie ma.
Zobaczmy koło shopy coś jest. Tu już widzę jakiś itemek jest i to jest M dziewięć Helmet Basic, więc tak średnio go potrzebuję, szczerze mówiąc. Mm, zobaczmy ten zrujnowany domek. Muszę się rozglądać cały czas dookoła, czy jest tu jakiś kamień na horyzoncie. I mi się wydaje, że tamten kamień można zebrać. I bardzo dobrze mi się wydaje, bo już widzę, że go, stąd widzę już, że mogę go zebrać. W tym domku nic nie ma. <clears throat> Mało sobie strzela. I jakaś broń palna, zajebiście. Aha, dobra, pusta. No to nic mi ona nie da. Świetnie. Eee, się...
User joined your channel.
Siema.
Elo, Paweł.
Ale co zakupy będą w Krautkamie.
Dobiegłem na prędkości tego kamienia. I teraz na prędkości trzeba go zebrać. Kamień zebrany. A jako że kamień jest zebrany, to teraz trzeba naspamić robienie strzał. Dobra, strzały wytworzone, mało sobie teraz zbierz na prędkości, bo ja już po prostu na nie miejsca nie mam. I czy coś jeszcze możemy zrobić, żeby się zmieścić w czasie? No niestety nic już zrobić nie możemy, więc ja kończę ten odcinek. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Zostawcie lajka, subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Był ze mną Mały. Na razie, cześć i do zobaczenia.